Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Jana. Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną.
W związku z dzisiejszą uroczystością towarzyszą mi trzy myśli, którymi chciałbym się z wami podzielić. Pierwsza myśl. A wy za kogo mnie uważacie? To pytanie Jezusa wciąż rozbrzmiewa z mocą. Nie pyta, co mówią inni, ale a ty? A wy? W świecie pełnym różnych opinii, gotowych cytatów, odpowiedzi, Jezus szuka relacji, nie definicji. Wiara nie rodzi się z powtarzania cytatów, ale z osobistego spotkania. Druga myśl. Nie objawiły ci tego ciało i krew. Piotr trafia w sedno, ale nie dlatego, że jest wybitnym myślicielem. To, co powiedział, pochodzi z góry.
Bo prawda o Jezusie nie jest wyłącznie wiedzą o Nim. To łaska, która dotyka też serca, gdy Bóg pozwala nam rozpoznać w Nim Syna. I trzecia myśl. Bramy piekielne go nie przemogą. To nie jest tylko obietnica. To jest pewnego rodzaju wyzwanie. Czy naprawdę wierzymy w to, patrząc na słabości i zranienia Kościoła? Jezus przypomina, Kościół nie trwa dlatego, że jest doskonały, ale dlatego, że Bóg jest wierny. I buduje się go nie ludzką siłą, ale na wierze płynącej z objawienia, mocą żyjącego w nim Chrystusa.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.